Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam kolejną porcję świetnych kosmetyków z dobrymi składami i dodatkowo w super cenach. Takich naprawdę przyjemnych, przystępnych, gdzie myślę, że każdy ze spokojem może sobie na te kosmetyki pozwolić. E, Tym bardziej, jeżeli traficie jeszcze dodatkowo gdzieś na promocję właśnie na te kosmetyki. Wiem, że wiele z Was poszukuje właśnie takich kosmetyków, które mają lepsze składy, nie chcecie pakować takiej chemii na swoją skórę, ale przy tym, żeby nie kosztowały dużo i najlepiej, żeby były też dostępne tak fajnie, wiecie, od razu do, od ręki, że wchodzicie, nie wiem, do Rossmanna, do Hebe kupujecie i już jest gotowe, nie trzeba nigdzie zamawiać i czekać. I właśnie dzisiaj będzie o takich kosmetykach film. Będą to kosmetyki Lirene z tej serii Lirene Natura i to jest naprawdę bardzo fajna seria, której warto się przyjrzeć, dziewczyny. Na przykład ostatnio Wam w filmie o tanich kosmetykach pokazywałam też olejek do demakijażu Lirene. Właśnie wyszły bardzo fajne olejki. Jeszcze jak dostaniecie na promocjach, to naprawdę są super, super ceny tych olejków. Ogólnie te kosmetyki właśnie... Ogólnie ta seria Lirene Natura się cały czas powiększa, także naprawdę warto sobie, będąc w Rossmannie, w Hebe czy w jakiejś innej drogerii, zerknąć i zobaczyć, co jest na, tak naprawdę z oferty tej marki. Nie przyniosłam tutaj, ale bardzo lubię, nieraz Wam polecałam ten żel do mycia twarzy Lirene Natura i wiem, że Wy go też bardzo lubicie i z mojego polecenia później same wychwalałyście też go w komentarzach, bo on naprawdę jest świetny, jest skuteczny, a bardzo, e, bardzo dobrą cenę ma. Drugim takim moim naprawdę hitem z tej serii Lirene Natura to jest Eko Krem nawilżający na dzień kwiat, e, kwiat malwy. To jest krem, który ma ciut bogatszą konsystencję, więc jeżeli na przykład macie cerę mieszaną, to powiedziałabym, że bardziej na noc. Ja go właśnie tak stosuję, gdzie to jest. Więc na teraz, na wieczór, e, po kwasach, po bardziej wysuszających, na przykład produktach z witaminą C, po różnego rodzaju retinoidach, świetny, świetny kosmetyk, bo on mega głęboko nawilża, bardzo ładnie właśnie będzie sobie radził po tych wszystkich mocnych kosmetykach, mocnych substancjach, ale przy tym ładnie się wchłania, nie zostawia tłustej, lepkiej warstwy, dlatego myślę, że osoby z cerą mieszaną, nawet tłustą właśnie po takich mocnych zabiegach na noc będą z niego bardzo, bardzo zadowolone. Natomiast jeżeli macie cerę normalną bądź suchą, to to będzie świetny krem dla Was na teraz, na dzień też, bo on tworzy na skórze taką bardzo, w ogóle nie, nie chodzi o to, że wyczuwalną warstwę, ale czujecie, że ta Wasza skóra jest czymś tak fajnie otulona. Właśnie nie to, że coś Wam się tak klei, jest nieprzyjemne, tylko właśnie taka otulająca kołderka jest na tej cerze i to jest naprawdę świetne, jest mięciutka, po prostu nawet mówię, jak sobie weź, przyjdziecie do domu, kupicie, nałożycie na dłoń, to zobaczcie, jaka ta skóra robi się od razu mięciutka. Piękny, bardzo delikatny zapach, który ja bardzo lubię. No i tutaj macie akurat w przypadku tego kremu dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego w pompce Airless, to też jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o opakowanie. Macie ekstrakt z malwy, ekstrakt z aloesu, co też bardzo fajnie właśnie tak łagodząco e, wpływa na skórę nawilżająco, masło shea, olej babasu, awokado, także naprawdę bardzo bogate, dobre e, składniki. Drugi krem, który chciałam Wam pokazać, który naprawdę według mnie zasługuje e, na uwagę, To jest Lirene Natura Eco Krem przeciwzmarszczkowy kwiat wiśni, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Przepiękne opakowania. Powiem Wam szczerze, że to jest też bardzo fajny pomysł na jakiś prezent, jakbyście teraz szukały, potrzebowały. To są naprawdę świetne kosmetyki, na przykład dla mamy też. I one mają tak, mm, takie, powiedziałabym szczerze, luksusowe konsystencje, że w konsystencjach są naprawdę świetne, co nie zawsze w kosmetykach o lepszych składach jest osiągalne, bo to wiadomo, trzeba iść na pewne kompromisy. I dodatkowo mają takie naprawdę ładne, ale nienachalne, delikatne zapachy. Już Wam pokazuję. Pudełeczka są zabezpieczone oczywiście takim plastikiem. I zapach tego kremu jest też no przepiękny. Ja tutaj trochę wyczuwam różę, tak Wam od razu dam znać. I to jest, jak dla mnie ten krem właśnie kwiat wiśni, to jest troszeczkę taki żelokrem, bardziej bym powiedziała. Coś w tym stylu. Na drugą dłoń go nałożyłam, żebyście zobaczyły. I tu widzicie, o, on się dużo łatwiej rozprowadza niż ten krem malwowy. Ma taką delikatniejszą konsystencję, właśnie według mnie to jest taki troszeczkę nawet żelokrem. Uwielbiam zapach, jest cudowny, błyskawicznie się wchłania. I tutaj znów, jeżeli macie cerę mieszaną, a nawet tłustą i szukacie czegoś fajnego na dzień pod makijaż, to to będzie dla Was naprawdę świetny kosmetyk. Ręczę, ręczę Wam całym serduchem. I no i znowu ta jedwabistość, gładkość, miękkość. Tutaj naprawdę są świetne składniki dobrane. Jeżeli szukacie naprawdę, na przykład w Rossmannie, świetnych kremów e, w dobrej cenie, z fajnym składem, to serio skupcie się, to serio weźcie sobie, popatrzcie na, na tą serię Lirene Natura. Tutaj macie ekstrakt z kwiatu wiśni, witaminę E, to właśnie będą bardzo fajnie odmładzająco działały na skórę, tak wiecie, antyoksydacyjnie, chroniąco też przy tym, jaki sezon nam się zbliża, właśnie smogowy. Woda lodowcowa, tutaj jest olej arganowy, masło shea, także naprawdę świetne składniki. Tutaj jeszcze jest... Wiecie, czasami tak jest, że jak macie tańsze kosmetyki, to te oleje są na maksa gdzieś na końcu, a tu nie. Tu macie olej arganowy na przykład dosyć wysoko w składzie, więc naprawdę super. I wam ta miękkość, coś cudownego. No i tu jest opisane, że jest to krem na dzień i tak bym właśnie Wam rekomendowała. I wiecie, że ja czasami Wam tam jakieś podpowiedzi mieszania tych kremów daję. Natomiast tutaj faktycznie to jest idealny krem na dzień, pięknie się na nim trzyma makijaż, nigdy nie miałam z nim problemu. To jest już moje drugie opakowanie tego kremu, który w tej chwili używam. I naprawdę fajnie się sprawdza, bardzo ładnie nawilża, ładnie trzyma makijaż, więc myślę, że będziecie z niego zadowolone. I pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy do pielęgnacji ciała, bo jednak teraz, szczególnie kiedy nadeszła jesień, rozpoczął się sezon grzewczy, mamy zmiany temperatury, dom, otoczenie zewnętrzne, to jednak gdzieś ta pielęgnacja ciała i na przykład dłoni też w związku z częstą dezynfekcją i bardzo częstym myciem, no to niestety też dostają trochę dłoń w kość, no i, i siłą rzeczy jeszcze dodatkowo przez tą pogodę.
I pierwsze, co Wam chciałam pokazać, to właśnie Eko Balsam do ciała, len i olej z konopi. W ogóle przepiękne są te opakowania tej serii. I tutaj jeżeli chodzi o skład, to macie bardzo wysoko w składzie właśnie masło shea, które będzie Wam rewelacyjnie nawilżało, olej babasu, co tu jest jeszcze? Jest oczywiście olej z lnu, olej z konopi i masło murumuru, czyli wszystkie takie naprawdę bardzo fajnie nawilżające substancje. Jeżeli chodzi o olej lniany, to jest jeden z lepszych olejów, nie tylko wewnętrznie, bo naprawdę wewnętrznie on też jest świetny dla naszego organizmu, ale też zewnętrznie. Jeżeli chodzi o odbudowę warstwy lipidowej tutaj naskórka, to naprawdę olej lniany to jest taki bardzo, bardzo niedoceniany olej. Wszędzie szukamy gdzieś, wiecie, tropikalnych olei, jakichś maseł, a warto zwrócić uwagę i pomyśleć o naszym polskim też lnie, bo jest naprawdę, naprawdę dla skóry zbawienny. Oczywiście olej z konopi, o którym teraz zaczyna być dosyć głośno, też jest rewelacyjny dla skóry. Możecie raz albo dwa razy dziennie używać oczywiście. Ja używam balsamów raz dziennie, nie będę Was ściemniała. I jest to świetny balsam. Też, że opakowanie ma pompkę, to też jest bardzo pomocne, to już go nałożyłam. Widzicie, on nie wchłania się jakoś e, trudno, nie rozprowadza się trudno, właśnie bardzo przyjemnie. O, mamy gościa. Bardzo przyjemnie się rozprowadza. Ma bardzo delikatny zapach, ale to naprawdę ani kwiaty, taki po prostu dosyć neutralny, bardzo delikatny, ale przyjemny zapach. Pięknie się rozprowadza, bardzo ładnie się wchłania. I to, co jest świetne, znowu, ten balsam nie zostawia lepkiej warstwy. Ja nienawidzę w żadnych kosmetykach takiej lepkiej, klejącej warstwy. I tu znów czujecie, że ta skóra jest mięciutka, czujecie, że ona jest czymś otulona, ale nie jest to klejące, więc naprawdę świetny produkt. Taka jest po wszystkich, powiem Wam szczerze, po wszystkich kosmetykach tej linii skóra z automatu od razu tu i teraz staje się miękka. Naprawdę. Te, które z Was mają te kremy do twarzy czy coś do ciała, to napiszcie to w komentarzach, bo wiecie, najfajniejsze właśnie tak naprawdę jest to, jeżeli Wy piszecie te komentarze, bo jak tam ktoś może gdzieś nie dowierzać, nie wiadomych powodów mojej opinii, to sobie poczyta Wasze opinie, jak świetnie te kosmetyki się u Was sprawdzają. I właśnie to mega, mega lubię w kontakcie z Wami, że bardzo doceniacie kosmetyki, które Wam polecam yy, i dziękuję Wam za te wszystkie komentarze, które dziewczyny piszecie, bo wiem, że dużo z Was z mojego polecenia kupuje różne kosmetyki i super, bardzo się cieszę, że Wam pomagam znaleźć jakieś fajne, ale właśnie piszcie o tym w komentarzach, bo to jest też ważne, żeby inne osoby, które przychodzą nowe albo które są już tutaj na kanale, żeby zobaczyły, że naprawdę to, co ja Wam polecam, to jest z czystego serducha i jeżeli to kupujecie, to to się u Was sprawdza. Więc po prostu jeżeli macie któryś z tych kosmetyków, to napiszcie właśnie, jakie one są fajne, bo to jest najbardziej tak, na, to jest, wiecie, jeszcze takie dopieczętowanie tego, że faktycznie to, co polecam, jest super. I tutaj ja w każdym kosmetyku z tej serii Lirene Natura mam tak, że jak nakładam, to od razu czuję, że ta skóra jest naprawdę taka jedwabiście miękka.
I ostatnia rzecz, która teraz jest totalnym must have, tak naprawdę ja zużywam, słuchajcie, teraz tyle kremów do rąk. Normalnie to był taki produkt u mnie, hmm, gdzieś tam wiecie, ale teraz po prostu jak ja nie wiem ile razy dziennie używam różnego rodzaju alkoholowych płynów do dłoni, czy bioseptolu, który jest totalnie wysuszający, ale w sumie jest jednym z najlepszych płynów. Ja naprawdę po prostu skórki wokół paznokci, w ogóle muszę sobie kupić frezarkę, taką w topik, żeby właśnie ogarnąć teraz te dłonie. I kremy do rąk idą jak woda. I to jest już moje drugie opakowanie tego kremu do rąk. To jest właśnie ten lawendowy. Uwielbiam go za zapach, który jest piękny, ale nie jest nachalny znów. O, czekajcie, może Wam na tej dłoni pokażę. Cudowna też konsystencja, bo znów nie lepka. Tutaj go macie, zobaczcie. Gdzie widać, że on jest taki treściwy, gęsty, ale nie jest lepki. I uwielbiam ten zapach, bo to jest taka lawenda trochę z cytrynką, ja bym powiedziała, że to nie jest taki... Ja uwielbiam zapach lawendy, ale niektórym lawenda się tak babcinie kojarzy, więc to nie jest taki babciny zapach, tylko właśnie taka lawenda troszeczkę z cytrynką, no i go uwielbiam za to, co on robi z dłońmi. Normalnie jakbyście miały takie jakieś, wiecie, rękawiczki nawilżające nałożone. Cudowny kosmetyk, bardzo wydajny, bo jest taki bardziej treściwy. Jeżeli chodzi o skład, to już Wam mówię, co tutaj jest. Oczywiście ekstrakt z lawendy, masło kakaowe, masło shea, także wiecie, takie bardzo nawilżające substancje. Jeżeli jest to dla Was istotne, to w ogóle tuba w dziewięćdziesięciu procentach jest stworzona z trzciny cukrowej, więc też jeżeli to jest dla Was istotne, to Lirene też pod kątem opakowań też zwraca na to uwagę, w co są pakowane, jeżeli bardzo, bardzo mocno zwracacie na to uwagę, także bo naprawdę jest świetny, też jest o tyle fajny, jeżeli teraz na przykład jesteście też na home office, czy w ogóle pracujecie tak trochę bardziej biurowo, dotykacie tabletów, telefonów, klawiatury, papierów, to jest to fajne, że on nie tłuści, więc też no wiadomo, że jak świeżo posmarujecie, dotkniecie telefon, to na świeżo zostaną jakieś tam e, odciski, ale jak on się wchłonie, to nie brudzi właśnie różnego rodzaju urządzeń, co dla mnie też jest bardzo, bardzo istotne i właśnie jakiekolwiek dokumenty jak dotykacie, to też nie zostawia tłustych plam, co jest według mnie też istotne. I na koniec jeszcze chcę Wam dać znać o konkursie, który przygotowała marka Lirene właśnie. Na moim Instagramie też dostaniecie wszystkie informacje, jest osobny post na temat tego konkursu, ale w konkursie możecie wygrać świetne nagrody w postaci zestawu kosmetyków, ale dodatkowo też można wygrać taki slow weekend ze Slow Living Poland. Sama serio z wielką chęcią bym na coś takiego się udała. No ale, ale niestety, ale jedna, jedna, jeden z Was może taką nagrodę zgarnąć. Wystarczy stworzyć swoją własną kompozycję, która jest inspirowana którymś ze składników e, właśnie produktów z marki Lirene Natura. Czy to będzie malwa, kwiat wiśni, lawenda, czy jakikolwiek inny składnik, który znajdziecie właśnie na stronie Lirene Natura. Zainspirujcie się nim, zróbcie sobie taką swoją kompozycję. Na moim Instagramie też macie taki przykład kompozycji, którą ja stworzyłam. Więc naprawdę przyjemny konkurs. Oznaczacie, wrzucacie to na swój Instagram, oznaczacie profil e, Lirene Natura, Poczuj moc natury. Na stronie Lirene Natura też możecie znaleźć takie inspiracje, wiecie, jak to mniej więcej może wyglądać, ale jak sobie wpiszecie w Instagramie po hashtagu, to też na pewno jakieś fajne inspiracje sobie znajdziecie. I to tyle. Jak zawsze oczywiście zapraszam Was do kciukowania, do subskrybowania kanału, bo jest to dla mnie niezmiernie miłe i oczywiście do zostawiania komentarzy, bo Wasze komentarze to jest chyba to, naj, to co jest najfajniejsze dla mnie <laughs> na YouTubie, tak serio, popisanie z Wami. Myślę, że to widzicie i ja to mega doceniam, każdy Wasz komentarz.